Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jakość jest pewnie jak z kartofla, ale jest godzina trochę po czwartej. No i co? Zasuwam na giełdę i będą dwie opcje. Albo, tylko kurczę, nie mam płynu do odkażania, bo albo pocałuję klamkę, jako że dzisiaj jest wprowadzony, nie wiem, nazwał, od dzisiaj jest wprowadzony taki mini lockdown, więc współczuję człowiekowi na przykład na rowerze w masce. Więc zobaczymy. Tydzień temu zamknięte cmentarze to na skutek zdarzeń ostatnich miesięcy, ostatnich wydarzeń. Natomiast giełda była otwarta. A czy dziś będzie giełda otwarta? Szczerze? Myślę, że tak. Nie szczerze? Myślę, że nie. Więc moi drodzy, dzisiaj jadę uzbrojony w nie tylko CZP-10C, ale i tak naprawdę dwie nowe rzeczy na giełdę. Pierwszą rzeczą, ale się źle jedzie, jak muszę mieć tą lampkę włączoną, a inaczej byście mnie w ogóle nie widzieli. Pierwszą rzeczą, jaką mam, to w plecaku mam przetwornicę, która jest zasilana ogniwami LiFePO 4. Takie fajne bateryjki od Klaudiusza ze sklepu. Bateria 18650.pl. O, alarm. Gdzieś coś odkradają kogoś, jak zwykle. Ziemi tymi długimi tutaj, mistrzu. A drugą rzeczą, którą będę chciał sprawdzić, no i oczywiście zobaczcie sobie live'a, tam jest z dnia 7 dzisiaj, czyli jest 6.10, jeżeli chcecie sobie, 11, przepraszam, listopada. Zobaczcie sobie, jest na live'ie pokazane, jak robiłem w zasadzie całą tą przetwornicę, żeby mieć na plecaku wyprowadzane 230 V, włączać je przy wtyczce i żeby to wszystko działało. No to to jest pokazane na tym live'ie między innymi i będę robił z tego jeszcze też filmik, żeby wam zaprezentować w wersji skróconej, a nie w wersji dwóch live'ów tego urządzonka. A drugą rzeczą, jaką będę chciał dzisiaj przetestować, jako że widzicie, jadę, jest całkowicie ciemno, to drugą rzeczą, którą będę testował, to jest, moi drodzy, latarka Convoy Z1. Jest to moja w zasadzie pierwsza latarka, która posiada zmienną ogniskową, czyli zoom, czyli kolimator z zoomem. Nie liczę takiej latarki za, powiedzmy, inaczej, mam kilka takich latarek z zoomem, ale wszystkie są takie do 50 zł, więc biorę je z mocnym przymrużeniem oka. Zresztą widzieliście test jednej takowej. No to będę chciał dzisiaj potestować. Nie byłem nigdy jakimś i nie jestem chyba nadal zwolennikiem latarek z zoomem. One mają specjalne takie jakby zastosowanie wąskie. Dlaczego nie jestem ich zwolennikiem? No pamiętajcie, że fizyki się nie oszuka i tak naprawdę im więcej warstw szkła, soczewek będzie przed naszym źródłem światła, tym będziemy ograniczali to światło i to światło będzie troszeczkę zawsze gorsze, więc zawsze byłem zwolennikiem stałoogniskowych, znaczy stałoogniskowych, no takich latarek bez zoomu. No dzisiaj jest troszeczkę inaczej, potestuję sobie ją, ale za to, moi drodzy, powiem wam tak.
Dla mnie na przykład na giełdę wystarczającą mocą jest 1000 lumenów, to jest aż nadto. Jak chodziłem na przykład z Feniksem swoim, który ma 9000 lumenów, w którym sobie co 100 lumenów mogę ustawiać, to tak naprawdę zaczynałem od wartości powiedzmy 400 lumenów i im się robiło jaśniej, tym bardziej schodziłem do tych 100 lumenów, rzadko kiedy używając tych 9000, żeby podświetlić całe stanowisko, które chciałem obejrzeć. Więc tak naprawdę tutaj sobie nadrabiam to mocą, ponieważ ten mój konwoj ma tych lumenów nie 1000, jak standardowo te konwoje mają, tylko jest właśnie tam nowa dioda, której dokładnie nie znam, z nowym sterownikiem, którego też raczej nie znam, i mocą, która ona, znaczy mocą, ilością lumenów mamy tam, możemy operować sobie ilością lumenów rzędu 2000, więc jest naprawdę mocna i tak naprawdę, no co, ona nadrabia sobie troszeczkę mocą. Dobra, koniec tego gadania, moi drodzy, jadę na giełdę. No i zobaczymy, co będzie na tej giełdzie. Ostatnio było słabo dosyć. To był dzień, chyba dzień przed 1 listopada jakoś tak. To zaduszki czy święto zmarłych. I wtedy tak nie było zbyt dużo osób. Aczkolwiek giełda była jak najbardziej, można było coś sobie kupić. Czy dzisiaj będzie gorzej, czy będzie lepiej? Zobaczymy. Wydaje mi się, że będzie lepiej, bo nie pada. Tydzień temu padało. No nic, do zobaczenia później. Zobaczcie, jak to mówią, słuchaj kreatora, a na giełdę trafisz. Także, moi drodzy, lecimy. Fajny ten zoom. To nie jest oczywiście maksymalna moc, bo nie chce mi się ludzi tutaj dręczyć. To jest chyba druga najsłabsza albo trzecia najsłabsza moc. Giełda na pierwszy rzut oka już widzę, że jest większa. O, trochę tańszy worek od Najmana. Pamiętajcie, jestem w porze rozkładania się, a już widzę, że giełda jest o tej godzinie dużo, dużo, dużo większa. Fajnie to daje. To jest tak naprawdę tak jak gdyby minimalna moc, która zaczyna świecić. Czyli to jest chyba, to jest ogólnie 12 trybów do programowania.
No, tu jest 12 trybów do programowania tak naprawdę. Fajnie ona świeci. Tu jest 5 takich świecących, później są jakieś dziwne tryby. To jest drugi albo trzeci z tych świecących, chyba trzeci. Jeszcze jest czwarty, piąty. Ja nie włączam, bo jest za mocno, aż oczy trzeba mrużyć. A giełda, jak widzicie, samochodowa, jako samochodowej nie ma. Natomiast taka ze śmieciuszkami jak najbardziej już jest, funkcjonuje. Mimo tak zwanego, ja to nazywam mini lockdownem, bo jeszcze pozwolili nam wychodzić z domu i do lasów. A ciężko mi się nagrywa, bo cały czas człowiek coś targa. Jak jestem sam i nie mam żadnej GoPro na ramieniu czy gdzieś, no to moi drodzy, nie ma opcji tego nagrania. Już jest jasno, ale jak widać samochodowa pusta, ale zwykła giełda jak najbardziej funkcjonuje. Czy jest dużo rzeczy? Nie ma za bardzo dużo rzeczy. Ale tak to wygląda.